Hej, witamy, witamy wszystkich w kąciku Hani z, z zimowej Australii. Za siedem dni, nie, za dziesięć dni zaczyna się zima, także już jest prawie zima. Także myśmy się ubrali odpowiednio. Zaczęło lać i zapraszamy Was na pogadankę dzisiaj. Zima się zaczyna pierwszego lipca, także zostało nam jeszcze dziewięć dni. I wczoraj wieczorem zacząłem palić w piecu, bo się zrobiło zimno. Nie, Spot? Zrobiło się zimno? Zrobiło się zimno i on był ciężko wystraszony, wiecie? Z tej złości wygryzł, wygryzł krokodylowi czy smokowi oczy, także smok jest ślepy teraz. Pokaż smoka. Jest ślepy, biedny i nie może się bronić. Osiągnęliśmy sukces, bo Spot zaczął się zachowywać jak normalny pies. Wyobraźcie sobie, że musiałem go nauczyć skakać na, na fotel. <laughs> I teraz już się nauczył. Zabrało mi pół dnia. Nie? Hej. Teraz już sam wskakuje czasami. Ale do łóżka jeszcze cały czas się boi, także łóżko mam tylko dla siebie. Chcesz piłeczkę? Chcesz? Masz. Zaczynam z niego pomału robić normalnego psa, który skacze po łóżkach, który, o, w zabawie przestaje się bać wielu rzeczy, także może to jest droga do sukcesu. Założyłem dzisiaj klapę w drzwiach i teraz nie wie, co zrobić, biedak. No chodź! Chodź, chodź do środka, szybko, no chodź! Spot! Chodź! Pokazałem mu, że się otwiera, ale on nic, się boi cały czas. Cykor! Chodź! Będę miał problem, bo nie będzie chciał wychodzić. To, że nie będzie chciał wracać, to już jego problem, ale że jak, jak mi się swajda w domu... O, ja się otwiera. O, może coś wykombinuję. Przecież przejdź normalnie, tak jak wszystkie psy przełażą. No ciekaw jestem, czy się położyłem mu kawałek smakołyka z drugiej strony. <laughs> Będziesz, będziesz szukał drugiego wejścia. Łbem to rusz. No chodź! Chodź!
Noż nie stój tak. No w końcu się kiedyś musi nauczyć, nie? Zestresowana bidota. Niestety musiałem zdjąć drzwi z powrotem, bo <laughs> nie chciał przechodzić. Próbowałem go przekupić mięsem, kiełbasą, czymkolwiek, ale nie chciał się ruszyć.
Patrzę na pogodę w Polsce i bardzo wam zazdroszczę tej wiosny. Zawsze nam brakowało tutaj bzów i kasztanów i konwalii, tej zieleni wios- wiosennej, która jest taka świeża i taka niepowtarzalna, bo <laughs> tutaj w zasadzie ciągle jest albo zielono bardziej, albo troszkę mniej, ale zielono jest zawsze. Jakiś miesiąc temu Czarnokusz przysłał mi link do strony, gdzie ktoś opisuje nieprawdopodobne posunięcie rządu w Wielkiej Brytanii i Australii, że niby mają wziąć milion Polaków z Anglii do Australii i nie wiem, jak to tam ma się odbywać, bo ta osoba nie podaje specjalnie żadnej wiadomości, bo jest jedna pani drugiej pani powiedziała i ma znajomego tam i gdzieś ten znajomy coś usłyszał, także to jest, na początku miałem, zignorowałem to <laughs> kompletnie, ale dzisiaj pomyślałem, że mogę do tego wrócić. To jest przykład tak zwanych fake news, czy nieprawdziwych wiadomości, które w ostatnim czasie wszędzie się pokazują i każdy próbuje nagrać swój bębenek w jakiś sposób. Więc e, słuchajcie, to jest nieprawda, to jest kompletne kłamstwo, to jest bujda na resorach, <laughs> tak jak się kiedyś mówiło. A dlaczego myślę, że tak jest? Bo Australia broni się przed nowymi ludźmi w bardzo mocny sposób i w tej chwili nawet ograniczone są wizy wszelkiego rodzaju. Zaczynając od uchodźców na przykład, kiedyś było bardzo modne do Australii łodziami przypływać i Australia zajmowała się tymi ludźmi. W tej chwili, jeżeli ktoś przypłynie łodzią i nie, nie jest przyjęty oficjalnie, nie, nie, nie postara się o wizę przed przyjazdem do Australii, zostaje wywieziony za granicę australijskie do Papua New Guinea czy na, na inne wyspy tutaj okoliczne, które należą do jakichś małych państewek i tam zostaje osadzony w, w takim obozie i może się albo osiedlić tam na tej wyspie, albo wrócić do swojego kraju. To jest to. Wizy, które w tej, do, do tej pory były bardzo popularne, wiza cztery pięć siedem to była wiza na zawód. Było tam chyba ponad sześćset zawodów, na których można było się starać. W tej chwili zostało ograniczone o chyba dwieście sześćdziesiąt zawodów, zostały zdjęte z tej, z tej listy. Staranie się o wizę zdało się, stało się dużo droższe i dużo bardziej skomplikowane.
Z warunków, jakie istnieją w Australii w tej chwili, Australia nie stoi w tej chwili najlepiej, jak, jak, jakby się chciało. Płace są bez zmian chyba od dwóch lat, a w pewnych miejscach nawet pospadały. Wiąże się to z tym, że głównie północna Australia i, i zachodnia, to jest północny Queensland, terytorium północne i w zasadzie cała zachodnia Australia, były napędzane kopalnictwem. Kopalnie w tej chwili przestały się budować w związku z tym, że surowce pospadały w cenach i przestało się to opłacać i jest zdecydowanie mniej pracy niż było kiedyś. To jest to. Ludzie, którzy potracili pracę w kopalniach czy przy budowach kopalni, przenoszą się na wschód, jadą do Melbourne, do Sydney, część do Brisbane. Tam cały czas jeszcze trochę tej roboty jest, chociaż nie wiem, jak długo to będzie trwało. Gospodarka australijska jest gospodarką cykliczną, tak jak w wielu innych krajach, w zasadzie wszędzie na świecie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. I w tej chwili jest gorzej, potem będzie lepiej. Ja, jak żeśmy przyjechali tutaj ponad trzydzieści lat temu, się potem dowiedziałem, że to był jeden z największych kryzysów, jaki Australia prze-, <laughs> przeżyła, a co, co nie, co nie przeszkodziło nam w kupieniu domu i, i znalezieniu pracy i ustawieniu się jakoś w tym życiu. Także jak się chce, to, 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 to można to zrobić i w zasadzie nic nie stoi na przeszkodzie. Trzeba się po prostu przygotować, że może będzie trochę trudniej niż się spodziewało, że będzie. Tak więc wracając do pytania czarnokórza, co ja myślę o tym całym pomyśle, o tym poście na, na internet. Ja myślę, że to jest kompletna bzdura, że nie warto sobie tym w ogóle głowy zawracać, bo ktoś sobie coś wymyślił i z jakiegoś powodu to opublikował. Wy jesteście ludźmi inteligentnymi i ja nie wierzę, że ktokolwiek w ogóle zwrócił uwagę na coś takiego. I tym miłym akcentem żegnam was i do następnego razu. Ja w tej chwili coś tam składam już, bo zacząłem trochę inaczej żyć i niedługo prawdopodobnie usłyszycie coś nowego ode mnie. Także na razie buziaki, uściski i do usłyszenia.